Tak trudno mówić o własnym ojcu. Ja tyle wiem, co przeczytałam, co robił, jak, gdzie działał, jak działał. Ja jakiejś takiej działalności wtedy nie znałam. Wtedy głównie strach był. Strach, niepewność. No, pięć lat to się nie rozumie, co się dzieje, albo się uważa, że to jest normalna rzecz, bo się nie znało innej sytuacji, tylko taką. To trudno nazwać, co jest dobre, a co złe, co się dzieje, bo nie znałam innej sytuacji. Należał najpierw do, e, taka samodzielna grupa była na Podlasiu, potem był w piątej Brygadzie u Łupaszki, a, a po rozwiązaniu piątej Brygady był dowódcą szóstej Brygady Wileńskiej A K.
Mnie najbardziej cieszy te zwiedzanie i pokazywanie tych miejsc, w których on był, chodził, pokazywanie historii. Dowiadujemy się więcej. Po prostu czuję się dumny, że jestem Polakiem i że mieliśmy takich bohaterów.
To było tragiczne dzieciństwo. Ojca prawie nie było w domu, bo był w lesie. Od czterdziestego roku lutego był w organizacji, a już w lesie był od czterdziestego czwartego roku. Także rzadko widziałam ojca. A to, co już pamiętam, to bardzo źle, bo już zapamiętałam tylko tragiczne rzeczy, bo miłych chyba nie było. Nigdy nie była to normalna rodzina. Moja mama najpierw była aresztowana w czterdziestym siódmym roku, mimo że się ujawniła i krótko po ujawnieniu została aresztowana. A ujawniła się tylko dlatego, że myślała, że, że to zapewni spokój, że nie będziemy nękani, że nie będą nas nachodzić, że nie będziemy musieli uciekać, że nie będzie rewizji, bo zachodziło podejrzenie, że któreś z dzieci może być porwane po to, żeby ojciec przyszedł odbić, że wtedy go złapią. Ja zostałam sama we Wrocławiu, mając sześć lat. Wszyscy, którzy mnie znali albo wiedzieli o moim istnieniu, zostali aresztowani. Została aresztowana moja mama.
Czekano, że ojciec przyjdzie mamę odbić. I ja zostałam sama. Nikt nie wiedział, co się ze mną dzieje. Mama, będąc w więzieniu, myślała, że no co mogli ze mną zrobić? No na pewno odesłali do rodziny. Nie odesłali do rodziny.
Był bardzo odważnym żołnierzem. Był, jak wiemy wszyscy, niepełnosprawny, nie mógł chodzić zbytnio, a mimo to zawsze swoim oddziałem chodził w pierwszym szeregu. Miał dużo energii po prostu. Można go nad, obok Łupaszki postawić, gdybyśmy mogli. A to jest właśnie trudna historia, ponieważ jej się nie uczy w szkołach zbytnio, więc najlepiej właśnie uczyć się od kogoś.
Był wybitnym oficerem, świetnym dowódcą, fenomenalnym człowiekiem. Myślę, że warto o nim jak najwięcej mówić. Wasze pokolenie ma przed sobą całe życie, to wy, jeśli będziecie mieli wiedzę o tych bohaterach, to przekażecie je swoim dzieciom, swoim wnukom, że wszyscy Polacy będą mówić właśnie między innymi o Władysławie Łukasiuku Młocie, o Zygmuncie Szendzielarzu Łupaszce, o Hieronimie Dekutowskim Zaporze, o wszystkich tych bohaterach z drugiej konspiracji. To są, to są działania edukacyjne. To jest kontakt z młodym pokoleniem, takim jak wy, z młodzieżą, której przekazujemy wiedzę, głównie wiedzę o żołnierzach wyklętych i drugiej konspiracji.
Chodzi o to, żeby pamięć o wydarzeniach, które rozegrały się na ziemi, na której mieszkamy, trwała jak najdłużej i ta pamięć była przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Ja byłam przetrzymywana na wabia, że ojciec po mnie przyjdzie. Najpierw u sąsiadki, tak drzwi w drzwi. Całe dnie siedziałam sama, a potem jak skaleczyłam się bardzo mocno, to stałam na ulicy przed bramą, że ktoś podejdzie, ktoś podjedzie i mnie zabierze. Na pewno byłam w tym czasie obserwowana, pilnowała, pilnowana i byłam tak przytrzymywana na wabia.
Możemy nie tylko pójść, po, y, postawić kwiaty, znicze, ale też, że możemy to nagrać i później to obejrzeć i zobaczyć, co tak naprawdę widzieliśmy, gdzie i co się wtedy działo.
Upamiętnialiśmy te miejsca, słuchaliśmy o jego życiu, o tym, co robił w swoim życiu.
Dziesiątego przyszedł łącznik od Łupaszki, między ojcem Łupaszką, Wodyńskim. Uciekającego postrzelili na schodach. Przynieśli do domu i to ten widok na zawsze. On leżał nago na podłodze w kałuży krwi. Leżał na brzuchu, rany nie widziałam, ale on słyszał, że ja weszłam. Coś do mnie powiedział, a oni stali wokół i o coś go pytali. Potem wzięli, położyli go na koc i znieśli na dół. Chyba musiało być ich czterech, bo tak za rogi koc wzięli, znieśli na dół. Na dole czekał samochód. Tam na podłodze go położyli. On już chyba nie żył wtedy.
Trochę przechodniów się zebrało i takich dwóch chłopców stało. Dla nich to była sensacja. Popatrz, zabili bandytę. A drugi mówi, to ojciec tej dziewczyny. Wtedy pierwszy raz to usłyszałam. Ja odziedziczyłam to, że ojciec był wyklęty, to dzieci też były wyklęte. To przez dziesiątki lat trwało. To nie jest tak, że coś się skończyło i, i, i już dobrze. To, to trwało, no i chyba trwa. Macie taki obowiązek, chyba to czujecie, że zmazać hańbę z tych wyklętych, że mordercy, i zmazać niepamięć z żyjących, że zapomnieli o tym wszystkim.
Jestem bardzo dumny z naszego kraju, naszej ojczyzny i po prostu dowiedziałam się więcej o naszym bohaterze, o którym jak do tej pory nie wiedziałam nic.